Bajka o złotym jajku. Bardzo daleko stąd, w odległej krainie, rósł sobie stary, olbrzymi i gęsty las. A w tym lesie była tylko jedna nieduża polanka, a na tej polance stała malutka chatka. W tej chatce mieszkali babcia i dziadek. Nie mieli dzieci ani wnuków. Całe życie spędzili w tej małej chatce w środku lasu. Byli ubodzy, ale nigdy nie narzekali na swój los. Staruszkowie mieli też mały kurnik, a w nim jedną, jedyną kurkę. Opiekowali się nią dobrze. Karmili świeżym ziarnem, dawali pachnącej słomy, żeby było jej cieplutko i miękko. I nigdy przenigdy nie straszyli, że zrobią z niej rosół, gdy przestanie składać jajka. Pewnego dnia kurka postanowiła odwdzięczyć im się za tę dobroć i opiekę. Zdecydowała, że zniesie złote jajko, aby poprawić ich los. Jak postanowiła, tak też zrobiła. Zniosła piękne złote jajko i zaczęła głośno gdakać, żeby przywołać staruszkę. Kiedy babcia weszła do kurnika, zobaczyła, że w kąciku na słomie coś się błyszczy. Podeszła bliżej i bardzo zdziwiona zaczęła oglądać złote jajko. Nigdy jeszcze takiego nie widziała. Postanowiła pokazać je dziadkowi. Wsadziła jajko do koszyka i poszła do chatki. Zobacz, dziadku, jakie dziwne jajko zniosła dzisiaj nasza kurka. Zwróciła się do męża, pokazując mu jajko. Faktycznie, odrzekł, drapiąc się po łysinie. Inne jakieś niż zwykle. Oglądali jajko i nie mogli mu się nadziwić. W końcu jednak doszli do wniosku, że jajko to jajko i najlepiej będzie zrobić z niego kogel-mogel.
Babcia przyniosła miseczkę i próbowała rozbić jajko, ale skorupka była bardzo twarda. W końcu zawołała na pomoc dziadka, ale i on nie mógł niczego wskórać. Próbowali różnych sposobów, bez skutku. Skorupka była twarda jak kamień i nawet się nie zarysowała. W końcu dziadek postanowił rozbić jajko młotkiem, który miał schowane w drewnianej skrzynce na narzędzia. Odłożył jajko na stół i poszedł po młotek. Niestety jajko, jak to jajko, zaczęło się toczyć po stole i zanim babcia zdążyła je schwycić, doturlało się do krawędzi i spadło na ziemię. Skorupka pękła i całe żółtko i białko wyciekło. Babcia z dziadkiem strasznie się zmartwili i zaczęli płakać. Byli przecież bardzo biedni i poza tym jedynym jajkiem nie mieli już nic do jedzenia. Usłyszała ich kurka i przez okno wskoczyła do chatki. Nie smućcie się, zagdakała. Zniosę wam drugie jajko na kogel-mogel, ale już nie złote. Teraz wiem, że do szczęścia wcale niepotrzebne wam złoto i bogactwo, bo potraficie się cieszyć nawet najdrobniejszymi rzeczami. Usiadła na stole i po chwili zniosła piękne, dorodne jajko, czym uszczęśliwiła staruszków. Mogli teraz wreszcie zrobić kogel-mogel i zapomnieć o głodzie. Od tego dnia kurka składała już tylko zwyczajne jajka i żyła długo i szczęśliwie z babcią i dziadkiem w chatce pośrodku lasu.